Podcast Tylko Ekstraklasa. Witamy ponownie przed 10. kolejką, a po 9. kolejce Ekstraklasy. Standardowo dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co się wydarzyło i o tym, co się wydarzy w najbliższy weekend. Porozmawiamy sobie klasycznie z Krystianem Mazurem. Cześć, Krystian.
Witam Was bardzo serdecznie.
Ja również witam z miasta lidera, tak jak widać, nie tylko koszulka, nie tylko szalik, w zasadzie szalik łączony lidera i wicelidera.
Po raz kolejny wyszedł w końcu z piwnicy.
Wyszedł w końcu z piwnicy w szaliku Lecha. W końcu byłem na ostatnich spotkaniach na stadionie. Kibic sukcesu wrócił <laughs> na stadion swojej drużyny. Natomiast dzisiaj porozmawiamy sobie nie tylko o Lechu, ale także o Pogoni, o Legii Warszawa, o Rakowie i innych klubach. Też myślę, że częściowo zahaczymy o temat Pucharu Polski. Na początek pytanie do Ciebie, jak tam podobało Ci się spotkanie Pogoni Szczecin w ubiegłej kolejce? Tak ogólnie.
Bardzo przyjemne spotkanie. Przeciwnik zneutralizowany, wytracone z jego rękawa wszystkie asy. No i można powiedzieć, mimo że skromny wynik, to bezpieczne zwycięstwo portowców. I zasłużone.
Kiedy ostatni raz Pogoń wygrała z Legią?
Ostatnie chyba dwa mecze tylko Pogoń z Legią nie wygrała, tak to wygrywali za czasów czy to Runjaicia, czy ten, więc wiesz, to nie było tak, że Legia miała jakąś wybitną serię, więc także uspokaja.
Znaczy nie no, Legia na razie to ma serię porażek, zaczyna mieć serię porażek. <laughs>
Ostatni raz w sezonie 22-23 2-1 wygraliśmy, więc Legia po prostu w poprzednim sezonie miała przysłowiowego farta. No i trudno. I teraz taka,
Na pewno to musiał być fart, jak wygrali z Pogonią. <laughs>
no wiesz, fart jak w Szczecinie, pamiętasz ten mecz 4-3, co w 10 wygrali ten mecz.
Nie no tak, w sensie śmieję się, ale gdzieś tam Legia przynajmniej z tego, co widzimy w ostatnich kolejkach, to no, średnio się na nią patrzy, żeby nie powiedzieć, że bardzo słabo się na nią patrzy.
Boli, boli.
Pogoń gdzieś tam wymęczyła troszeczkę to spotkanie, miałem wrażenie, że podmęczyła Legię i Gorgon no, miał błysk, strzelił 3 punkty.
Wiesz, Legia miała swój moment na początku drugiej połowy, ale Pogoni udało się przetrwać i potem już z górki było.
Bardzo ważne 3 punkty dla Pogoni w tym starciu.
Bardzo ważne, w tym sezonie się nic nie zmienia. Kolejny raz na swoim stadionie 3 punkty, tak samo jak Lech Poznań. No nie ma takiej drugiej drużyny, która...
Ale dwie twierdze, nie? Dwie twierdze takie się zbudowały.
Tak, nie ma drugiej drużyny, które u siebie mogą się pochwalić takim bilansem. Potem dwa,
No i Cracovia też ma, nie? U siebie też bardzo dobry bilans, nie?
no też niezły, ale lepszy mecz chociażby Cracovia czy Widzew. Widzew czy Jagiellonia.
No, natomiast jeśli chodzi o tabelę, no to Pogoń gdzieś tam doszusowała do tej grupy pościgowej za Lechem.
No, jest, waha się w tej Powiem tak, spada za peleton, by potem złapać ogon peletonu, tak to nazwę, tak kolarsko porównam.
Dokładnie. Natomiast tak jak mówię, no gdzieś tam ta przewaga Lecha się już zrobiła dosyć spora nad Pogonią czy właśnie Legią. W sumie no Jagiellonia, Raków i Cracovia gdzieś tam się jeszcze trzymają w miarę blisko. Natomiast no Pogoń i Legia już troszeczkę tych punktów straciły i no na pewno przy takiej dyspozycji przynajmniej Legii, która będzie grała na trzech frontach, no będzie jej według mnie ciężko odrabiać te chyba już 8 punktów czy 6? Nie, no 8 punktów już do Lecha.
Legii 8. Legii 8.
No więc
Tego te 8 punktów to strata z 4 ostatnich kolejek.
dokładnie. Natomiast tak jak mówię, jeśli chodzi o Pogoń, gdzieś tam promyczek nadziei na to, że może być lepiej.
Zależy od wyjazdów. Jak wyjazdy ogarną, to będzie ok.
<laughs> Jeśli chodzi o samego Lecha, to już teraz tak trochę nie po kolei tą kolejkę poprzednią przerobimy, ale Lech bardzo mocno wymęczył też 3 punkty ze Śląskiem Wrocław, bardzo ważne, bo no generalnie wydaje mi się, że w takich spotkaniach zdobywa się mistrzostwo, przepychając kolanem. Natomiast no wiadomo, że z gry no Lech powinien wygrać wyżej i był dużo lepszy. Gdzieś tam ta maszyna dalej dobrze działa, natomiast no Śląsk dobrze się bronił, dużo cwaniackiej gry. Sędzia gwizdał wszystko, co się dało, więc bardzo mocno wybijali z rytmu Lecha. Natomiast błysk Szymczoka po podaniu Fiabemy dał 3 punkty Lechowi. <clears throat> Śląsk natomiast no, jest bardzo mocno w czarnej D na samym końcu tabeli i już ma stratę do przedostatniej drużyny i to kilkupunktową.
Trzy konkretnie.
Więc no już gdzieś tam tak powinno się zacząć się palić w tym Wrocławiu. Pytanie, czy Magiery nie zwolnią w najbliższych powiedzmy kilku kolejkach, jeżeli się nie poprawi ta sytuacja.
No pewnie tak będzie. Ma jakiś tam wydłużony kredyt zaufania, ale ten kredyt zaufania ma swoje granice.
Dokładnie, natomiast kredyt zaufania skończył się wobec Waldemara Fornalika, który po porażce 5-1 z Rakowem, Raków w końcu gdzieś tam pokazał ząb, ta maszyna Papszuna przynajmniej w tym meczu z Lubinianami ruszyła.
Bo w pucharze niestety ręczny ma zaciągnięty.
Kto? Jeszcze raz?
Nawiązując do pucharu, ręczny zaciągnięty i porażka w pierwszej rundzie. To się
To zaraz do pucharu przejdziemy, natomiast na razie tak jakby ogarnijmy to, co się wydarzyło w poprzedniej kolejce, bo w zasadzie do połowy, no był remis chyba 1-1, jeśli chodzi o Raków Zagłębie, natomiast w drugiej połowy no, wrzucono na karuzelę Zagłębie. No i pożegnano się z Waldemarem Fornalikiem, bo już w Zagłębiu też się robić zaczyna nieciekawie, bo już są bardzo, bardzo nisko w tabeli.
Włodarski, nasz trener młodzieżówki, trener Włodarski przejmie prawdopodobnie Zagłębie, także
Przejął.
już przejął nawet, tak. No dzisiaj umknęło mi to.
Tak.
Natomiast Raków gdzieś tam powoli zaczyna się odradzać i gonić ten czub tabeli tego Lecha i tą Cracovię, nie? Która tak bardzo zaskakująco jest na górze tabeli.
No wiesz, do tej Cracovii to dużo nie ma, bardziej ich interesuje Lech Poznań, więc... Ale muszą patrzeć się na siebie.
Natomiast właśnie Jagiellonia zagrała w tym tygodniu dwa spotkania, bo wygrała z Motorem Lublin i wygrała w poprzednim weekend 3-2 z Lechią Gdańsk. Bardzo też mocno wymęczyli to spotkanie. Też przepchnęli kolanem. No i w zasadzie w tym momencie po nadrobieniu strat meczowych są na trzecim miejscu w tabeli tuż za Cracovią.
Są, wyszli z tego kryzysu, który ostatnio mieli, no ale też warto powiedzieć, że z Lechią 2-0, jeśli się nie mylę, przegrywali i złamanie.
Tak. I odrobili, tak jak mówię, no wrócili z bardzo dalekiej podróży. Lechia po raz kolejny początek spotkania miała bardzo dobry, bo już któryś mecz z rzędu tak dobrze im idzie, ale w końcówce tracą siły typowo, nie?
Ale Lechia ma swoje fazy, ale niestety brakuje paliwa w końcówkach.
Zwłaszcza w drugiej połowie, w końcówkach, nie? Tam od razu tak jakby im przeciwnicy odjeżdżają za każdym razem. Także Jagiellonia wraca. Zobaczymy, jak się zaczną europejskie puchary, w sensie faza ligowa, czy to tempo wytrzymają, <clears throat> bo jednak ten gong, który dostali w Poznaniu, no musiał ich na pewno mocno zaboleć, no ale gdzieś tam dobrze ta drużyna zareagowała i dwie wygrane z rzędu, to na pewno na spory plus. Jeśli chodzi o Cracovię, która no jest wiceliderem, zaskakująco jest wiceliderem. Nie wiem, czy masz też takie wrażenie, ale na poprzednią wiosnę grali lepiej niż mieli wyniki, a teraz mają dużo lepsze wyniki niż grę i bardzo mocno też przepychają te spotkania. Nie grają źle, grają fajne dla oka. Tam Gica dużo bramek strzela jako środkowy obrońca i im naprawdę ratuje tyłek w wielu sytuacjach. No i ten mecz z Puszczą, mimo to, że przegrywali praktycznie od początku spotkania, po raz kolejny wyciągnęli. No i cały czas gdzieś tam siedzą na ogonie temu Lechowi, te 3 punkty mają straty, natomiast Krakowie coraz bardziej trzeba brać pod uwagę w kontekście walki, no myślę, że europejskie puchary. Wiadomo, że to początkowa faza sezonu, ale gdzieś tam ten nastawienie mają pozytywne na tą rundę, nie?
Powiem ci tak, nawet nie ma 1/3 sezonu, więc spokojnie, kowboju. Tu jeszcze Cracovia, czy można to utrzymanie bić,
Spokojnie, już połowa Twittera ogłosiła, że Lech będzie mistrzem, nie? <laughs>
tak, i że Cracovia też walczy o mistrzostwo. No, powiem tak, spokojnie, czas pokaże, to jest ekstra klasa.
Było wiele...
Znaczy, Cracovia nie gra na tyle dobrze, żeby powiedzieć, że na pewno nie będą mieli kryzysu, bo ten kryzys strzelam, że on będzie bardzo szybko się pojawi, bo nie grają na tyle dobrze, że w końcu skończą się dobre wyniki przy tej rundzie.
Tak. Tak. W temacie pucharowym wrócimy do Cracovii.
No więc Cracovia też przy okazji, tak jak wspomniałeś, odpadła w Pucharze Polski, podobnie jak Raków Częstochowa. Natomiast <clears throat> kolejną drużyną, która również odpadła z Pucharu Polski, jest Górnik Zabrze. Tym razem on wygrał w poprzedniej kolejce ligowej 3-0 z GKS-em Katowice, dwie gole Podolskiego. No i Górnik gdzieś tam ma te przebłyski, te niektóre kolejki, gdzie naprawdę bardzo fajnie gra i fajnie się to ogląda, no ale gdzieś tam nie mogą się przepchnąć do tej góry tabeli. No gdzieś tam są w tym peletonie takim gdzieś gdzie Pogoń, gdzie Legia i tak dalej, gdzieś tam w tych okolicach się kręcą, jeśli chodzi o tabelę ligową i też taką grę w tej rundzie. Początek mieli bardzo dobry rundy, no a teraz gdzieś ten wigor troszeczkę stracili, takie mam wrażenie.
No stracili, masz rację, ale no, Górnikowi brakło szczęścia, czy to w spotkaniach z Lechią Gdańsk, czy w spotkaniu z Cracovią. No, te czerwone kartki, czy tam łatwo stracone bramki na pewno nie działają na ich korzyść, przez to są na pozycji, na której są, ale to jest Górnik Zabrze Jana Urbana i mi się zdaje, że na wiosnę pokażą pełnię swojego potencjału, jak zwykle.
W starciu drużyn, które w poprzednim podcaście typowaliśmy do takich zaskoczeń rundy na koniec rundy. Nie wiem, czy pamiętasz, mówiliśmy o Widzewie, o Piaście Gliwice, że to mogą być takie drużyny, które no będą wyżej niż się wszyscy spodziewali na koniec rundy. No wygrał Widzew Łódź, który po raz kolejny pokazał, że w ważnym dla siebie spotkaniu no potrafi zdobywać te punkty i gdzieś tam w tej, powiedzmy, szeroko rozumianej czołówce w Ekstraklasie się znajduje.
No wiesz, łączy ich to, że zarówno Widzew i Piast są niepokonani na swoim boisku, więc Widzew swoją twierdzą kolejną już w Ekstraklasie w tym sezonie udowadnia, że trzeba się z nimi liczyć, nie są chłopcami do bicia, chłopcami, na którymi zdobywa się punkty, pokazują swój, mają fajną mieszankę młodości i fajnych kilku piłkarzy. Zobaczymy, jak ten Hamulić, czy w końcu odpali, czy prędzej drugą rękę połapie.
Czy zahamuje?
No zobaczymy, jak to wszystko wypali. Fajny projekt, fajnie się to ogląda. No i zobaczymy, co przyniesie przyszłość. A co do Piasta, to warto wspomnieć, że stracili swoich liderów w postaci Ameyawa czy więc ciężko.
Mosóra. Zobaczymy, jak to będzie do końca rundy. Wydaje mi się, że jednak bardziej ten Widzew niż Piast na koniec.
Wiesz, ale Widzew też stracił swojego lidera, bo przecież Pawłowski też zerwał więzadło.
No więc właśnie, nie? No ale gdzieś tam sobie radzą, ten Rondić im troszeczkę przepycha niektóre spotkania. Natomiast zobaczymy, jak to będzie na koniec rundy. Wydaje mi się, że tak czy siak ten Widzew będzie troszeczkę przed Piastem finalnie, ale obie drużyny będą gdzieś w górnej części tabeli, pod koniec górnej części tabeli, tak bym obstawiał.
Jeśli chodzi o dwa spotkania, które były powiedzmy dla takiego szeroko rozumianego kibica Ekstraklasy mniej ciekawe, Stal Mielec pokonała 1-0 po golu Kryku na Motor Lublin. Natomiast Radomiak pokonał 4-0 Koronę. I Radomiak, którego od początku sezonu gdzieś tam wszyscy troszeczkę krytykowali, mam wrażenie, że ostatnio zaczął łapać dobrą formę i to spotkanie z Koroną, spotkałem się z takimi opiniami, dzisiaj notabene słyszałem takie opinie, że to był najlepszy mecz Radomiaka od bardzo, bardzo dawna. Nawet niektórzy twierdzili, że od wejścia do Ekstraklasy. Mają bramkostrzelnego napastnika, który zdecydowanie...
Odejdzie zimą.
Jak?
Kolejny bramkostrzelny zawodnik, który odejdzie zimą jak Enrique.
Pewnie tak i kolejny z zaciągu tego portugalsko-brazylijsko jakiegoś.
Ale wiesz, Radomiak odkąd wszedł do Ekstraklasy, odkąd każdy z nas pamięta, oni mają tą siłę rażenia w ofensywie, mają kim grać, mają te indywidualności, tylko kwestia tego, jak oni to zorganizują, poukładają, ale właśnie w defensywie i mają tą słabość, chociaż w tym sezonie, odpukać, czerwonej kartki nie złapali, a oni lubią czerwone kartki łapać, strasznie się gotują i ten mental leży.
No i w defensywie są słabsi, nie?
To jest problem tego Radomiaka, bo Radomiak ma potencjał, ale u nich ta huśtawka nastrojów i formy jest znaczna.
<clears throat> No, tylko to tak widać, że Radomiak gdzieś tam ma dobry moment, bo w Pucharze Polski chyba też awansowali, co nie? Bo wczoraj bodajże grali.
Tak.
Nagrywamy to oczywiście w czwartek przed meczem Lecha z Resovią. Natomiast jeśli chodzi o Koronę, gdzieś tam kolejne spotkanie, które też im jakoś tak super nie wyszło. Mieli jakiś czas temu też dobrą taką passę, gdzie zdobywali jakieś tam punkty. Teraz znowu jakiś tam gong i no i gdzieś tam znowu może się zagrzać głowa włodarzom Korony, aczkolwiek no Jacek Zieliński no pracuje dosyć krótko, więc podejrzewam, że zmiany raczej nie będzie. Natomiast jeśli chodzi jeszcze wracając do Radomiaka, wydaje mi się, że może być w najbliższych kolejkach groźny i widać, że Rosza no jest w gazie, nie?
Król lider, 9 bramek, no lider klasyfikacji strzelców.
Zdecydowanie.
A propos gongu, to gonga, jak chcesz, to możesz poglądać w łódzkim Widzewie, także na spokojnie. No wiesz, przed Radomiakiem perspektywa meczu z Pogonią Szczecin, więc wiesz. Oby ta forma uleciała, taką w serduszku nadzieję.
No tak szybko chyba nie uleci, natomiast ja się cieszę, że Radomiak z Lechem gra dużo później, więc...
Ale wiesz, teraz
<laughs>
przed nimi bardzo ciężki terminarz, bo no, może Zagłębie i Puszcza to nie są tuzy na ten moment, ale jest Raków, Lech, Piast i Pogoń. Do końca
Ale o kim mówisz teraz? O Radomiaku?
Mówię, że mają ciężki dosyć terminarz, bo czeka ich spotkanie z Rakowem, Lechem, Piastem, Pogonią, więc wiesz.
Czy o Koronie? Ale mówisz o Koronie czy o Radomiaku?
Radomiaku.
O Radomiaku, bo to nie wybrzmiało, a też tego nie usłyszałem. No zobaczymy, jak to będzie. Chyba Lecha tam gdzieś tam później mają troszeczkę, więc liczę na to, że stracą tę formę. No i tak,
Wcześniej niż Pogoń, wcześniej niż Pogoń. Lech u siebie z nimi grał.
którego tam jest ten mecz? Plus minus? Masz to taki ten?
Kolejkę czy tam dwie przed Pogonią. Chyba dwie kolejki, bo to oba wyjazdy.
Ale wydaje mi się, że to jest jakiś październik, listopad bardziej. To jest o.
Tak, to są oba wyjazdy. Najpierw grają na wyjeździe w Poznaniu, potem u siebie i potem na wyjeździe w Szczecinie chyba.
Bardzo dobry terminarz notabene ma w najbliższych kolejkach Lech, który jest liderem i rozpędzony wiedzie. No teraz wiadomo, Resovia w Rzeszowie mają obóz przygotowawczy taki kilkudniowy w Woli Chorzelowskiej pod Mielcem. No i później jadą do Kielc w niedzielę, a w następnym tygodniu Motor Lublin, więc takie trzy spotkania troszeczkę łatwiejsze, przynajmniej na papierze, bo te drużyny nie są w jakiejś wybitnej formie. Natomiast no wiadomo, no, jeśli chodzi, bo to już tak jakby w kontekście 10. kolejki, Korona, mimo że gra u siebie i lubi walczyć u siebie i urywać te punkty, to wydaje mi się, że zdecydowanie nie jest faworytem w starciu z Lechem, zwłaszcza w obecnej dyspozycji.
No jak to? Gdzie? No przecież logika jak...
Ej, ale masz taką myśl w głowie, bo ja przynajmniej jako kibic Lecha mam taką myśl w głowie, że w którymś momencie Lech musi się potknąć.
Nie no, nie ma, że to wiesz. No wiesz, właśnie chciałem ci zadać pytanie, że każdy z tyłu głowy ma, że w którym momencie ta piękna bajka i ten piękny domek z kart się posypie. Kiedy?
Znaczy, <clears throat> wydaje mi się, że się nie posypie, natomiast jakieś potknięcia mogą być, czy jakieś lekkie kryzysy.
Doły mniejsze, większe.
Chyba że będzie polski Bayer Leverkusen. <clears throat>
No i niestety już porażka ma, więc niestety to nie wchodzi w grę.
Ale jedna porażka na samym początku sezonu.
Ale porażka.
<laughs> Ale porażka.
To nie jest Bayer Leverkusen.
<laughs> Jeśli chodzi o Pogoń, na otwarcie kolejki zagrają z GKS-em Katowice w Katowicach na Blaszoku. Jakie przewidywania co do tego spotkania według Ciebie?
Trzeba w końcu przełamać tą wyjazdową niemoc. To jest jedyne przewidywanie.
No zwłaszcza, że GKS jest chyba do pyknięcia, bo oni nie są jakoś bardzo mocni, nie?
Oczywiście, że jest. Ale to wszystko zależy od mentalu zawodników ze Szczecina, bo oni u siebie to mental top, a na wyjeździe jadą na wyjazd i jakbyś piłkarzy podmienił i grała druga Pogoń Szczecińska. No.
Może gra. Drugie spotkanie piątkowe to Lechia Widzew. Obstawiam tak na przekór niespodziankę i 3 punkty dla Lechii. <laughs> Tak dla żartu troszeczkę.
Nie, nie, mi się zdaje, że tu Widzew na spokojnie.
Widzew myśli, że na wyjeździe ugra punkty, bo mi się wydaje, że tam coś może być nie teges w tym spotkaniu.
Długo.
W sensie, że ktoś może, w sensie ktoś, no w sensie Widzew może stracić punkty.
Lechia po 120 minutach w porządku jest.
No niby tak, to może mieć też znaczenie. Widzew grał już w pucharze, grał w pucharze. Z kim oni grali w ogóle w pucharze? Weź zerknij tam.
Widzę w Pucharze Polski grał z Elaną Toruń 3-1.
A, wyciągnęli spotkanie w końcówce, tak. Dobrze, że mi to przypomniałeś.
Przegrywali 1-0.
Tak.
Pamiętam
W samej końcówce wyciągnęli to spotkanie, także przepchnęli.
Ale no wiesz, no wyjazd do Torunia jest bliski, do Torunia daleko nie mieli zbytnio, więc na spokojnie.
Po drodze do Gdańska, nie? To może już jadą też już do góry. <laughs> Chodzi o to.
Możliwe.
Raków Puszcza, kolejne spotkanie. Wydaje się, że tutaj pewna wygrana Rakowa, który gdzieś tam można powiedzieć, że jest w dobrej formie, no ale Puchar Polski pokazał co innego.
No i w Puszczy może się zrobić.
<laughs>
Puszcza pokazała, że nie warto ich lekceważyć. Chyba też w poprzednim sezonie Rakowowi napsuła trochę krwi, remisując u siebie 1-1, więc no u siebie, w Krakowie 1-1, zremisowała 1-1, więc wiesz, w Niepołomicach może się zrobić troszkę gorąco, bo niebezpiecznie blisko są strefy spadkowej, a od sierpnia nie wygrali 16.
No w Krakowie. No. Może być tak, że coś tam urwą, natomiast wydaje mi się, że Raków troszeczkę się napędził.
Musi.
Wiadomo, że potknięcie w Pucharze Polski, ale częściowo też skład był taki wymieszany, więc też może to było powodem <clears throat> odpadnięcia.
Tak.
Motor Lublin kontra Śląsk Wrocław. Myślę, że tutaj spora szansa dla Śląska na pierwsze punkty, na kolejne punkty i na powiększenie zdecydowane swojego dorobku.
Jeszcze grano.
O. <laughs>
Tak. Masz rację.
Legia Górnik. Można powiedzieć, że fajny klasyk, może być fajne spotkanie do oglądania. Pytanie, czy Legia zdobędzie w końcu więcej niż jedną bramkę albo więcej niż w ogóle, bo oni ostatnio to bardzo mało strzelają.
Wiesz, przewaga Legii jest taka nawet dwie, że nie grali w Pucharze Polski, a Górnik 120 minut zaliczył wczoraj, a drugi grają u siebie.
No na pewno Legia będzie faworytem tego spotkania, natomiast Legia w obecnej formie wydaje mi się, że nie jest zdecydowanym faworytem.
Nie.
No i Górnik może potencjalnie napsuć im krew. Pytanie, czy Legia będzie skuteczna, no bo tak jak mówiłem, mało goli strzelają.
Ale to według mnie to jest ostatni dzwonek, żeby Gonzalo Feio i jego maszyna się ocknęła.
Rzucił kuwetą. <laughs>
Inaczej przepowiadam bardzo gorącą atmosferę w przypadku braku wygranej w Warszawie w ten weekend.
No, Gonzalo Feio już ma oblężoną twierdzę, już się sam gotuje, także mam wrażenie, że ta przygoda nie potrwa zbyt długo w Warszawie troszeczkę, bo no tam ta kuweta zostanie w końcu rzucona, podejrzewam, w którymś kierunku i gdzieś tam go nie będzie niedługo w Legii. I nie wydaje mi się, że to był projekt długoterminowy, jeśli chodzi o Gonzalo Feio. Zagłębie Radomiak,
A który projekt w Warszawie ostatnio był długoterminowy?
na który projekt gdziekolwiek się udawał w Polsce, więc no tutaj możemy...
Marek Papszun, Raków Częstochowa, trener
No wrócił, ale też nie jest to super, nie? Nie gra super ten Raków.
Tułacz, Puszcza Niepołomice. Dalej mamy wymieniać?
<laughs> Zagłębie Radomiak. Jak ci się wydaje, jak może tu wyglądać to spotkanie?
A mi się zdaje, że Zagłębie się przełamie. To jest tak albo remis, albo się Zagłębie przełamie. To jest taki mecz właśnie. Nowa miotła.
No i Piast Jagiellonia. Ciekawe spotkanie w Gliwicach. Piast myślę, że nie będzie faworytem, natomiast ma pewne szanse na jakiś chociaż jeden punkt.
No ma szansę. Masz rację.
Jeśli chodzi o puchar, no ale myślę, że postawilibyśmy oboje na wygraną Jagiellonię w tym spotkaniu, także tutaj ona wydaje się faworytem.
Myślę, że tak.
Jeśli chodzi o Puchar Polski, bo tutaj na zakończenie mieliśmy poruszyć ten temat. Wczoraj 7 rzutów karnych, z tego co widziałem.
I dziś kolejne już, bo
Kilka odpadnięć ekstraklasowiczów, także Puchar Polski zbiera swoje żniwo.
Zagłębie właśnie szykuje się do serii jedenastek z Podbeskidziem Bielsko-Biała.
No, do przewidzenia. Ja ogólnie obstawiałem, że Zagłębie może odpaść tutaj w tej rundzie, także zobaczymy, jak będzie, zobaczymy, jak sobie Lech poradzi. Odpadli na razie Raków, niespodziewanie, Cracovia w sumie też niespodziewanie w Nowym Sączu. Zobaczymy, jak to będzie.
Lechia niespodziewanie odpadła.
No i Górnik, nie? Też w sumie.